And it's
Halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Death Parka dwa.
Rate the game if you want new adventure.
Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Death Parka dwa. Widzicie, tutaj już jest nieco inne menu główne, takie lepsze.
Play with me.
To już mamy tego klauna, który co chwilę gada jakieś rzeczy. Yy, I ogólnie to jest część druga Death Parka, też oczywiście powiedziałem Death Park dwa.
Let's play.
I tu mamy oczywiście mm, trzy gry od tej samej firmy, czyli właśnie Death Parka jeden. Oczywiście go jeszcze nie przeszedłem, zapraszam yy, do piątego odcinka, szóstego, który wleci po...
Way to start the game.
Nie, wróć.
Follow our social networks.
Yy, do szóstego i siódmego też was zapraszam, który wleci po tym odcinku. Yy, przed tym odcinkiem pojawił się Death Park odcinek piąty, Death Park jeden.
What are you waiting for? Start the game.
To jest Death Park dwa odcinek pierwszy, potem Death Park odcinek szósty i Death Park odcinek siódmy.
Your hands shaking from fear.
No i dobra, słuchajcie, tutaj, oj, przepraszam za palca. Tutaj mamy oczywiście yy, grę. Mamy tak, poziomy trudności. Oczywiście mamy duch, na którym chyba sobie zagramy. Mamy tak, potwory się nie widzą, ani nie atakują. Clown cię nie atakuje. Dodatkowa amunicja z oglądania reklam, więcej reklam w trakcie gry. Zagadki są losowe, zagadki są proste oraz możesz korzystać z podpowiedzi. Dobra. Łatwy. Po wygranej zdobędziesz nową skórkę klauna. Potwory są słabe i powolne. Klaun jest powolny. Dodatkowa amunicja do oglądania reklam. Zagadki są losowe, zagadki są proste oraz możesz korzystać z podpowiedzi. Normalny. Potwory są silniejsze, klaun jest szybszy, brak amunicji do oglądania reklam. Zagadki są proste oraz możesz korzystać z podpowiedzi. Trudny. Więcej potwory są silne, klaun jest szybki. Brak amunicji do oglądania reklam. Zagadki są losowe, zagadki są proste oraz możesz korzystać z podpowiedzi. Bardzo szybki. Klaun jest bardzo szybki, brak amunicji do oglądania reklam. Zagadki są losowe, zagadki są proste oraz możesz korzystać z podpowiedzi. Dobra. Tak na logikę. To oczywiście tryb duch. Już nawet od razu na polski jest przetłumaczone. Lecimy, słuchajcie, z tym. I... No jakaś pozytywka, no. To nie ma się co bać. To nie ma się co bać.
Poziomy po prostu oglądając reklamy lub kupując je. Czy jest prolog, tak? Czy to jest prolog? Tu będzie kilka... Będzie kilka części. Dobra, tu mamy teraz tak. Kto to krzyczy? Sprawdź swoją siostrę do jej pokoju. No nawet zdrowie mamy, apteczka, albo jakieś... Można też chyba kłócać się, ale ty jesteście. Albo to ten sam, tylko starszy jest teraz. Bo też byłem w tym pokoju takim. No ale dobra, słuchajcie, to na tyle, jeżeli chodzi o ten pierwszy odcinek. Oczywiście każdy pierwszy odcinek z każdej gry po prostu będzie testem. Tak jak trzeci, czwarty z Death Parka był testem, ale to kamerki, nie gry. Wyszło płynnie, nawet nie było źle, nie było jakoś dużo przycięć, ale tutaj ja w każdej grze z pierwszym odcinkiem będę tylko testował. Więc co, wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w... jutro w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i w kolejnym odcinku drugim. Pa!